Dlaczego bijesz tego małego chłopca? Bo nazwał mnie grubasem. I co? Myślisz, że od tego schudniesz? Przychodzi syn do rodziców i mówi: tato, mamo, chcę zmienić płeć. Na to ojciec: no bez jaj. Idzie ojciec z synem przez las. Syn się pyta: tato, co to jest? To są czarne jagody, synu. Ale dlaczego one są czerwone? Bo są jeszcze zielone. Jaki śliczny z ciebie chłopiec! Wykrzykuje ciocia. Nosek masz po mamusi, oczy po tatusiu, usta po babci, spodnie po bracie i buty po siostrze, dodaje chłopiec. Nauczycielka pyta w szkole. Dzieci, co jest najprzyjemniejsze na świecie? Wakacje, święta, wycieczka, imieniny. A Zdzisiu mówi, pogrzeb. Pani zbaraniała. Chłopcze, czemu pogrzeb? Ja nie wiem, proszę pani, ale kiedyś mamusia powiedziała do taty, pogrzeb, stary pogrzeb, to takie przyjemne. Bogaty właściciel firmy z branży wędliniarskiej przed zbliżającą się emeryturą szkoli swojego następcę, niezbyt rozgarniętego syna. Synu, to maszyna do robienia parówek. Z jednej strony wkładasz barana, a z drugiej wychodzi parówka. Rozumiesz? Nie, odpowiada syn. To posłuchaj jeszcze raz. Z jednej strony wkładasz barana, a z drugiej wychodzi parówka. Kumasz? Nie, nic nie kumam. Ojciec po raz trzeci powtarza formułę, jednak chłopak tego nie ogarnia. Po chwili syn po namyśle pyta. Tato, a jest taka maszyna, że wkładamy parówkę, a wychodzi baran? Tak, odpowiada ojciec. Twoja matka. Idzie chłopiec po szkole z kolegą do domu. Nudzi im się i kolega go pyta. Może zagramy w szachy? Dobrze. Mama wchodzi znienacka do pokoju i pyta się, co robicie, chłopcy? On zwala mi konia. Dwóch pięcioletnich chłopców sika w toalecie. Jeden mówi, twój nie ma skórki na końcu. Byłem obrzezany. Co to znaczy? To znaczy, że obcięli mi skórkę na jego końcu. Ile miałeś lat, jak to zrobili? Moja mama mówi, że miałem 2 dni. Bolało? Czy bolało? Nie mogłem chodzić przez rok.
Spotyka się dwóch malców przed przedszkolem. Jeden mówi: wiesz, że mój tata pływa w marynarce? Tak, a mój w kąpielówkach. Krzysiu przychodzi do szkoły i cały czas macha ręką przy nosie. Nauczycielka zwraca mu uwagę. Krzysiu, przestań machać! Chłopiec przestał, ale po chwili znowu zaczyna. Nauczycielka zwraca mu uwagę i po chwili chłopiec znowu macha ręką koło nosa. Krzysiu, dlaczego ciągle machasz? Zniecierpliwiła się nauczycielka. Bo moja mama kupiła sobie nowe majtki. Ale co mają wspólnego nowe majtki mamy z twoim machaniem? Bo ze starych uszyła mi kołnierzyk. Siedmioletni chłopczyk wraca ze szkoły. Podjeżdża samochód. Kierowca opuszcza szybę i mówi: wsiadaj do środka, dam tobie 50 złotych. Chłopczyk nie reaguje i przyspiesza kroku. Samochód powoli toczy się za nim. No wsiadaj, dam stówkę i chipsy. Chłopczyk ponownie kręci głową. No nie bądź taki. Moja ostatnia oferta. 200 chipsy i kola. Oj, odczep się, tato. Skoro kupiłeś Opla, to musisz z tym żyć. Kiedy chłopiec zmienia się w mężczyznę? Kiedy przestaje obgryzać paznokcie, a zaczyna drapać się po jajach? Nie! Kiedy zaczyna rozumieć, że po drapaniu się po jajach nie należy obgryzać paznokci. Mały chłopiec prosi tatę. Tato, kup mi bilet na karuzelę. Cicho, smarkaczu, odpowiada ojciec. Nie wystarczy tobie, że ziemia się kręci? Tato, kup mi rowerek. Rowerek? Syneczku, olej rowerek. Poczekaj, niedługo będziesz mógł jeździć na motorowerku, nie wolisz? Jasne, tato. Minęło trochę czasu. Tato, kup mi motorowerek. Synu, motorowerami jeżdżą cieniasy. Poczekaj roczek, kupimy skuterek. Nie wolałbyś skutera? Super, tato, jasne, że wolę. Znów minęło trochę czasu. Tato, kup mi skuterek. Ech, synu, skuterami jeżdżą cieniasy. Poczekaj 2 latka, dostaniesz motor. Nie chcesz motoru? Tak, tak, chcę. Minęło trochę czasu. Tato, co z moim motorem?
Synu, powiem szczerze, jest sens kupować motor, skoro za rok będziesz już mógł prowadzić samochód? Prawdziwą brykę. Jasne, tato. Znów minęło trochę czasu. Tato, no to kup mi auto. Auto? Po cholerę auto, jak ty nawet nie umiesz jeździć na rowerze. Idzie facet przez wieś i uśmiecha się od ucha do ucha. Stefan, z czego się tak cieszysz? Pyta sąsiad. Właśnie przed godziną zostałem ojcem. Mam syna. To gratulacje. Jak się czuje żona? Nie wiem. Jeszcze jej o tym nie powiedziałem. Idzie dwóch ludożerców, ojciec z synem, brzegiem morza i zobaczyli kobietę. Syn na to. Tato, zobacz, może ją zjemy. Nie, stara i żylasta. Idą więc dalej, a tu pojawiła się młoda dziewczyna zbudowana jak trzeba. Tato, zobacz, może tą zjemy. Nie, synku, tą zabierzemy do domu, a zjemy mamę. Rozmowa w przedszkolu. Skąd się wziąłeś na świecie? Mama mówi, że bocian mnie rzucił w kapustę. A, to pewnie dlatego jesteś głąbem. Chciałbym kupić synowi długopis na urodziny, mówi klient do sprzedawcy. To ma być niespodzianka? Pyta zdziwiony ekspedient. Tak, bo syn spodziewa się motoru. Mały chłopiec płacze na ulicy. Co się stało, synku? Pyta starsza pani. Mama dała mi pieniądze na chleb i mleko, a ja je zgubiłem. Teraz na pewno dostanę lanie. Masz tu pieniądze na chleb i mleko i już nie płacz. Starsza pani głaszcze chłopca po głowie i odchodzi. Chłopiec biegnie na róg ulicy do dwóch koleżków i woła. Jeszcze trzy takie i możemy iść do kina. Bardzo przepraszam, czy pani synek to ten, który nosi piasek w moim słomkowym kapeluszu? Nie, mój właśnie sprawdza, czy pana radio działa pod wodą. Biegnie chłopiec do mamy. Mamo, mamo, czemu ciocia nazwała swoją córkę Róża? Bo bardzo lubiła róże. A ty co lubiłaś? Nie zadawaj głupich pytań, Wacuś.